Dwa dni, tyle nam zostało i oczywiście pojawiły się problemy. Przed wyjazdem oczywiście włączyliśmy lodówkę, żeby zdążyła się schłodzić. I okazało się, że nie działa. Zawsze udawało nam się ją jakoś zreanimować, bo ogólnie na początku było z nią kiepsko i była akcja reanimacja, a teraz był problem i niestety nie chce działać. <laughs> Mamy takiego znajomego, nazywa się Marcina Panowicz, prowadzi A B M Camper Service. Namawiał nas od chyba trze-, trzech lat na zakup, y, nowej lodówki na prąd, ale my zawsze nie, nie, bo nasza jest super, nasza działa, nie będziemy zmieniać. No to teraz jesteśmy w D przed wyjazdem.
Masakra, lodówka nam nie działa. I mamy za dwa dni wyjeżdżać i co? Chodzi od dwóch dni, a w ogóle, znaczy gorące są rurki, wszystko jest gorące, ładnie, pięknie, ale w ogóle nie chodzi. W ogóle. Kur... mać. No i jak my mamy pojechać na tyle miesięcy? Porażka. No i zaczynamy reanimację lodówki na szybko. Rozebrałem palnik, tu jest iskrownik, tu jest ta, zapomniałem jak się nazywa, termopara? Chyba tak. No i tam u góry jest cały ten, ten, gdzie pa-, idzie opary, które grzeją, no cały ten, ten. A tutaj jest palnik. Rozebrałem go, wyczyściłem. Dyszę wyciągnąłem. W dyszy było pełno takich paprochów, a dysza dwa lata temu, albo trzy, zakładaliśmy nową dyszę, bo ja zacząłem grzebać w starej dyszy, próbowałem zrobić większą dziurkę, to znaczy przepchać igłą. No i zrobiła się za duża dziurka i po prostu płomień był taki, że masakra. Więc to wszystko potraktowałem odrdzewiaczem, wyczyściłem, przedmuchałem. Zobaczymy, czy to będzie działać. Bo no, bez lodówki lipa. Mamy niby lodówkę turystyczną taką z Yetikula. czterdzieści pięć litrów, no ale nie ma gdzie jej wstawić. Więc no lipa, lipa, lipa. Pod stołem mamy inne rzeczy i powerbank będzie z nami jechał, więc każdy centymetr się liczy. Dobra, skręcamy to. No i ta dysza wchodzi tutaj w ten dziurek, tylko ona musi dobrze wejść. No i potem zakręcamy, wszystko skręcamy i powinno trybić. Powinno, ale zobaczymy. No i palnik się tutaj przykręca tą śrubą, tylko kluczem. Później zakłada się te dwie rzeczy. Blaszeczką dokręca, obudowa i oby działało. No i iskrownik musi wejść do środka, do palnika. No i ta termopara. I to razem skręcamy blaszeczką. Później dokręcamy gaz, bo tak to ciężko jak jest na sztywno. No i montujemy do końca. Po kilku próbach udało się odpalić. Dzięki, Madzia, że pomogłaś.
Ależ proszę.
No bo samemu to ciężko. No tutaj być, patrzeć, czy iskra jest, czy, czy gaz idzie.
Dzięki mnie płonie.
No. Co?
Dzięki mnie płonie.
No.
Jestem potrzebna.
Teraz pochodzi i zobaczymy, czy będzie działać.
Potrzebna.
Jak nie, to trzeba ją wyrzucić i w to miejsce dać turystyczną. No sorry. Także odpaliła. Zobaczymy, co tam będzie pokazywać.
Na razie jest dwadzieścia cztery. No ale ona musi się zagrzać, mocno zagrzać, żeby potem zaczęła chłodzić. Moje patenty fajnie się sprawdzają. To jest temperatura w kamperze i temperatura w lodówce. To jest od wiatraczków. Mam ustawione na trzydzieści siedem stopni, bo to było testowo. Normalnie to około czterdzieści, czterdzieści parę i wtedy mają się włączyć. Ustawia się też tutaj wszystko ładnie, pięknie. Nie potrzebuję wiatraczków, nie potrzebuję niczego, sobie wyłączam. Także tak to wygląda. Kiedyś to żeśmy zrobili i pokazywaliśmy co i jak. Wiatraczki mamy fajne, ciche i one jak chodzą, to ja często nawet nie wiem, że chodzą. Idę, sprawdzam przez kratkę i patrzę, czy chodzą. Wywiewają nieźle, całe ciepło. Jeszcze mam jedną w środku na radiatorze, ale teraz mam tutaj burdelik, także nie pokażę. Na radiatorze wentylator, który wydmuchuje bardziej na lodówkę temperaturę. Także mieliśmy w tamtym sezonie dwa stopnie, trzy stopnie cały czas, czy było ciepło, czy nie. Było super, ale migają dziwnie w telefonie T T. Normalnie nie migają. I tak sobie śmigają. Praktycznie niesłyszalne. Jak jest kratka założona, to trzeba <laughs> patrzeć, czy się ruszają. No dobra, składamy ten cały cyrk. No i minęła gdzieś godzinka, temperatura spada. Na dworze mamy dwadzieścia siedem, w lodówce mamy już osiemnaście, a tu mam, mówię, wiatraczek jeszcze dodatkowy, który włącza się wtedy, gdy, żeby jeszcze bardziej zrobić cyrkulację i schłodzić. A tu ściągnięte drzwiczki, żeby to zimno wychodziło na zewnątrz do lodówki. Także ono naprawdę fajnie chłodzi. A tam jest od czujnika.
Chyba się udało. Odpala, ale czy będzie działać, to okaże się dopiero za kilka, kilkanaście godzin, jak temperatura spadnie lub nie. Trzymajcie kciuki, bo przydałaby nam się lodówka w trasie. Przynajmniej w tym roku. W zeszłym tygodniu sprzedaliśmy nasz off-grid, który pokazywaliśmy już nieraz w filmie. Nie mieliśmy tego w planach, bo kupiliśmy po to, po to, żeby mieć, ale jeden z naszych widzów, którego bardzo lubimy, nie chciał, żeby go wspominać z nazwiska, więc nie będziemy tego robić. Znamy go osobiście, namówił nas, żebyśmy mu sprzedali ten zestaw dokładnie taki, jak mamy, bo on się nie zna i on nie wie, jak to zrobić. I po namyśle stwierdziliśmy, że faktycznie, jeśli chcemy inwestować w rozbudowę naszego off-gridu, to możemy sprzedać to, co mamy i kupić sobie <laughs> lepszy model. Zakup kompletnie nieplanowany, ale teraz czekamy na paczkę, zamówiliśmy tydzień temu. Na razie nie przyszła.
I przyjechała paczucha do nas przed samym wyjazdem. Jutro wyjeżdżamy, także na ostatnią chwilę zdążyła przyjechać. Wielka, wielka paczucha na palecie. Pan kurier przyjechał pierwszy raz do nas. Fajnie zapakowane. No, w trasę nie będziemy tak brać, no bo bez sensu, nie? Ten duży jest ciężki. No tu mamy A C, A C trzysta. A C trzysta i B trzysta, tak? Z tego co, co pamiętam. Tak, B trzysta.
No i A C trzysta. Dobra, czyli standardowo jest to, co jest, co ma być.
To nie jest aż taki duży ten.
No nie jest, nie jest, tylko kartony są wielkie, nie?
No to tylko plasterek? To, czy to jest ten moduł główny?
Tak. Nie, nie, tam jest. Tam jest A C trzysta, to jest B trzysta, czyli to jest dodatkowy plasterek. Taki plasterek jeszcze jeden powinniśmy sobie kiedyś dokupić.
Znaczy mógłby być, no.
No, mógłby być, bo wtedy będzie więcej, więcej, więcej prądu.
Boże, ja się bałam, że to będzie takie wielkie strasznie.
Nie! Tylko nie mam gdzie go postawić. A tu mamy główny moduł. Tu nie wiem co.
A to prezent, nie wiemy jeszcze co.
Co ty gadasz?
Nie wiem, <laughs> nie wiem co to jest.
Naprawdę? Co to jest w ogóle?
Nie wiem, jakie chyba... Co to jest?
Wow. Ha.
<laughs> Thank you. No to prezent.
Za przystąpienie do programu. No bo wiesz, to już drugi ten moduł, nie? Fajnie. No dzięki.
Dzięki, ale nie potrzebujemy takich rzeczy.
Tak, taki od YouTube'a poprosimy.
Nie chciałabym tego przycisku, to brzydkie takie.
Nie, no żartuję, żartuję. Mi też to, to taka siara.
A też wielkościowe takie. Aha, no bo one muszą stać jeden na drugim, muszą być jednakowe.
Znaczy on jest mniejszy, bo on pasuje pod ten, co mieliśmy tam, czyli pod B dwieście trzydzieści. Więc średnicowo jest jakby mniejszy. Ale leciutki jest.
O? Lekki?
Tak. No i tak on wygląda, nie?
Hmm.
Ładny.
Ładny, no. Chociaż tamten mi się bardziej podoba.
Więcej mocy, ale ten ma więcej mocy. A chodzi o tą moc.
Dotarło. Nawet nie wiecie, jak się stresowaliśmy, że nie zdąży przyjść ta paczka przed naszym wyjazdem i że będziemy musieli przekierowywać kuriera. Przy tak dużej palecie to jest problem. Sprzęt jest większy oczywiście niż ten, co poprzednio, no ale też jest gabarytowo i mocowo większy. Także przyjechał i zabieramy go ze sobą. Wszystkie techniczne rzeczy powiem Wam Marek, bo ja to tak potem mylę kilowatogodziny z kilowatami i mi wypominacie.
No i tak, model jest wyższy od tamtego, bo tamten to był A C dwieście, ten jest A C trzysta. Także wyższy model, więcej mocy. Zaraz się włączy. Pyk. Więcej mocy i więcej można z niego wyssać, wyciągnąć, bo tamten miał dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt watogodzin, a ten ma trzy tysiące siedemdziesiąt dwie watogodziny, z tego co pamiętam. Tak, dokładnie tak. No i oczywiście gniazdeczka, zapalniczki, duperelki, yy, tak jak widać, nie? Czyli stuwatowe ładowanie, szybkie ładowanie, gniazdka.
Bardzo dużo gniazd, nie?
Tutaj jest no, sześć gniazdek. Dużo gniazdek jest, U S B-ków. Te stuwatowe są fajne, bo to szybkie ładowanie jest, nie? Ale nie w tym rzecz. Chodzi o to, że przy tym powerbanku można go rozbudować, że mogą być cztery plasterki. Fakt, że one są drogie, tak jak tutaj, nie wiem, czy widać, że jest pokazane, że cztery można podłączyć pod stację ładowania. I dzięki temu jedna, która jest tutaj, ten plastereczek, który ma trzy tysiące siedemdziesiąt dwie watogodziny, można rozbudować do dwunastu tysięcy dwustu osiemdziesięciu dwóch watogodzin. Czyli, yy, bo to jest tak, jeden plasterek ma sześćdziesiąt amperogodzin, Cztery będą miały dwieście czterdzieści amperogodzin. Może kiedyś sobie dokupimy, zobaczymy, bo to jest wciul drogie. Oczywiście LiFePO cztery i ważne w nim jest to, że tutaj mamy ładowanie z gniazda z portu ładowania, które ma yy, tako jest dwanaście sto pięćdziesiąt wolt i dwanaście amper razy dwa. W sumie można podłączyć dwa tysiące czterysta watów pod niego. To jest super sprawa, bo w tamtym, który mieliśmy, było dziewięćset watów tylko i dzięki ładowarce mogłem podłączyć następne pięćset watów. Czyli tam mieliśmy tysiąc czterysta watów, a tutaj możemy podłączyć dwa tysiące czterysta plus dodatkowo pod samą stację. Sama stacja też jest, ma swoje gniazdo i można pod nią podpiąć. Nie wiem, gdzie to było. Gdzieś to było. No, widzisz, to tak jest, jak chcesz pokazać na szybko, żeby nie nudzić, żeby nie... O, jest tutaj dziesięć amper, czyli też można pięćset. To dwa tysiące czterysta plus pięćset, prawie trzy tysiące watów.
Prawie trzy tysiące.
No to jest różnica. Wszystko razy dwa.
Szczególnie, że chcemy dokupić panele, nie?
No wszystko razy dwa, nie? Jeżeli chodzi o moc. E, także my jesteśmy mega zadowoleni, to jedzie z nami.
Znaczy zadowoleni jesteśmy poprzedniego, bo żeby nie było, że zadowoleni z nowego.
Zabieram... E, nie, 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 nie. Z tamtego, z tamtego byliśmy zajebiście zadowoleni, ale myślę, że to będzie jeszcze lepsze. I ktoś powie, co to za off-grid. No bierzemy to do przyczepy, tam gdzie jest szczere pole, nie ma w ogóle prądu, więc ten prąd będziemy mieli dzięki temu. I ktoś powie, znowu reklamujecie Bluetti. Tak, będziemy reklamować, bo jak coś jest fajne, to będziemy to reklamować. Dlaczego nie? Poza tym nam Bluetti podziękowało takim fajnym, nie wiem, widzieliście może w kartonie, takim medalem.
Może każdy to dostaje i my się cieszymy po prostu.
Może. Ta, może, może wiesz, pelikan łyka, nie?
Ale dobra, fajny gest.
Także jedzie z nami na działkę i będziemy testować gniazda. Tutaj fajne jest to, jeszcze jedna sprawa, że nie trzeba tej wielkiej ładowarki, która tak głośno chodzi. Tu bezpośrednio podłącza się kabel do prądu i ładujesz. I ładuje się bardzo, bardzo, bardzo szybko. No gniazda te do podpinania plus, mówię, ładowarka, plus zasilacz, tutaj solary, no jest tego. No i taki kabel zasilający jest do niego przykręcany. Drugi, aha, bo to jest pod solary, czyli można podpiąć no od razu dwa komplety, czyli dwa tysiące czterysta watów. Zapalniczkowy, czyli standardowy komplet. Bierzemy, pakujemy to, no i co? Będziemy się zaraz, znaczy zaraz, rano się zwijamy. No i oczywiście to, co też fajne i ważne, bezprzewodowe ładowanie telefonów. Jakby ktoś potrzebował.
A no i jeszcze jest to, co, czego nie powiedziałaś, a mi mówiłeś, że to, ten plasterek może być też niezależnym, y, osobnym, nie?
Co? E, tak, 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 tak.
Powerbankiem.
Osobnym powerbankiem, więc nie trzeba zabierać całego tego wszystkiego. Można wziąć tylko ten jeden. No ale bierzemy wszystko, bo chcemy to testować, chcemy sprawdzić, jak to się będzie sprawdzało w przyczepie. Bo mówię, nie liczymy na to, że kiedykolwiek będziemy mieć w przyczepie prąd.
E, no nie, no, no tam niektórzy chcą składać papiery o to, żeby o przyłącze prądu i w ogóle, ale wątpię.
Nie, no raczej nie. <laughs>
My będziemy mieli swój prąd wcześniej, szybciej. Z turbiny wiatrowej, z solarów, ze wszystkiego i będziemy szaleć. No i oczywiście do tego jest aplikacja i w ogóle, i w ogóle. I tutaj widać, słabo widać, bo jest słońce. Można podpiąć cztery banki energii. Także może być kosmos. Także tak to będzie sobie działało. Wszystko z solarów.
Marek jak to Marek zawsze musi się nagadać, ale jak czegoś nie powie albo ja coś wytnę, to później mówicie, że się nie zna. Także my to pakujemy do kampera, pakujemy resztę rzeczy, już praktycznie jesteśmy spakowani, teraz musimy ogarnąć w domu, także kolejne ujęcia to już będą z trasy, zobaczymy, ile nam to zajmie. Burza mózgów była, co bierzemy, czy hulajnogi, czy rowery. Ja byłam bardziej za rowerami, bo bardziej pewniej się czuję na rowerze niż na hulajnodze. Ostatecznie po pomierzeniu bagażnika z tyłu stwierdziliśmy, że rowery i tak nam nie wejdą, więc musiały być zdyskwalifikowane. Hulajnogi jadą z nami, dobrze, że się nauczyłam jeździć. Marek trochę je usprawnił, więc one będą nam usprawniać życie na Helu na pewno, a potem to
No nie usprawnił, nie usprawnił, ale tak dałem zabezpieczenie. Niektórzy mówią, że to zabezpieczenie z Gerdy jest takie sobie. No zobaczymy.
no jakieś musieliśmy wziąć.
Więc założyłem takie zabezpieczenia. Oprócz tego dokupiłem takie jak do motoru na tarczę. Także będą dwa zabezpieczenia założone, no bo to taka zwykła linka, to ja sam szybko obcinałem. Jak mi padła linka, no to ja w sekund pięć brzeszczotem obciąłem. A to już jednak jest kawałek stali, niby. Więc mówię, będzie takie zabezpieczenie, takie zabezpieczenie i w każdej hulajnodze założyłem G P S-a. Także będziemy wiedzieć, gdzie Madzia jeździ na lewiznę.
Madzia nie jeździ na lewicę nigdzie.
No dobra, Marek. <laughs>
Marek. Zawsze wyjeżdżaliśmy później. Teraz chcieliśmy wyjechać jeszcze wcześniej, ale taka godzina jest.
Nie. Wcześniej o trzeciej mieliśmy.
Jest widno.
No.
No i samochód jest odpalony, więc kierowco, jedziemy.
A czemu mnie?
No bo, bo ty jesteś kierowcą.
Czemu mnie? No a później piszą więcej Madzi. Proszę nie mnie nie filmować.
Madzia, Madzia sobie zafarbowała włosy, ma taki beznadziejny kolor, nie będzie się pokazywać.
Ja tylko się farbowałem, to nie ja wybierałem farbę.
No to ja wybierałam, ja mieszałam, ale wyszło co wyszło. Także je, jedziemy.
Także jedziemy.
Stresik.
Liczymy, że nam zajmie dwanaście godzin. Pokazuje, że dziesięć, ale wiemy jak to jest, że tu stanąć, tam kaweczka, tam siku, tu sklepik, więc dwanaście godzin liczę.
No. No. Taką mamy drogę dzisiaj. Przez ostatnie dni było tak fajnie cieplutko, człowiek się opala, upały wręcz były. A dzisiaj na czas jazdy mamy dziesięć stopni i tak.
Ale te upały były dwa dni. Nie zapomnij.
No dwa.
A teraz mamy, mówię, dziesięć stopni, tak jak powiedziałaś.
No i tak jedziemy. Trochę niefajnie, no ale pogody się nie wybiera. Znalazło nam nową trasę, niby krótszą. I mamy być niby szybciej. Chociaż pogoda tak nam nie dopisuje dzisiaj.
No sześćset jedenaście kilometrów, nie?
A
sześćset jedenaście, a zawsze było sześćset siedemdziesiąt. Tak wychodziło, nie?
o ile nas w międzyczasie nie zboczy gdzieś, bo to tak właśnie z tą nawigacją często jest.
Jacy właściciele, tacy, taki telefon. Później się zboczy, nie?
Zboczy się.
Panamy.
To jest ta miejscowość, w której dwa lata temu stanął nam kamper na przejeździe kolejowym zaraz za tym mostem gdzieś.
Tak. Światła tu zrobili, ale jazda.
O. I tutaj nam reanimował pan, e, bo to ogólnie jest Ścinawa, pan mechanik.
Tak.
E, tak, fil, filtr.
Pozdrawiamy pana mechanika.
<laughs> No to było przeżycia, to były. Tam stanęliśmy.
No bo nam stanęło na torach.
Tyle, ile nam się udało zjechać tam, tam na bok jakoś i tyle. Było masakra.
Ale staliśmy na przejeździe. Pociąg przejechał i czułem, jak mi auto gaśnie.
Ale stres był straszny, bo to no, śpieszyliśmy się.
Niby nic.
Ja, my ogólnie zawsze się śpieszymy, ale wtedy śpieszyliśmy się, bo na drugi dzień mieliśmy zaczynać pracę.
Tak. Dokładnie.
<sighs> Zawsze w pośpiechu, zawsze za mało czasu. Jak wiecie, od dwóch lat korzystamy z tej kamerki. Yy, to jest rejestrator kamera i dzięki temu mamy podgląd na tył kampera, bo no z racji tego, że tam jest z tyłu e, część mieszkalna, to tutaj to lusterko jest w zasadzie nie wiadomo po co ono jest.
Rejestratora. No.
Chyba dlatego, że ustawowo musi być. A dzięki temu mamy podgląd na tyły.
No.
Powtórka z rozrywki. Znowu tą samą trasą jedziemy i podziwiamy te same widoki, te same zakłady, te same kościoły.
O Jezus. Piesek. Piesek, śliczny jesteś, nie wchodź mi tu.
Czyli mamy za sobą kilka
E, mało, dwieście kilometrów.
dwieście kilometrów.
E.
Jedziemy sobie. Pogoda się poprawiła, to, to...
Ładna ta bazylika, czy co to jest ten kościół w Gostyniu.
No a już nie znikła z radaru.
Zaraz będzie.
Tak. O, jaka droga rozwalona. Ja sobie myślę, co mi tak trzepie, a to chciałam nagrać.
Robią.
Ty, gdzie ten kościół jest? Fajne są kolory tego kościoła. Ten dach taki turkusowy z żółtym, biały, tak grecko. Tak nie polsko.
Italiano.
No, fajnie to wygląda. I jeszcze pogoda do tego się poprawiła. Patrzcie, jaka fajna droga. Tutaj normalnie jest taka przepaść, że jakby spadł, to jest.
Ale jaki nowy asfalt będzie tutaj w Gostyniu.
Tam tak.
A tu musimy polną jechać.
No. A tutaj taki żwi- żwirek. <laughs> Ale dobrze, że robią.
No.
Ale namodzone tutaj jest strasznie, trzeba było się kombinować, jak tu przyjechać.
Takie rzeczy tylko w Gostyniu.
A tak. A żeby nie było, że ja nic nie robię, jak Marek prowadzi, to ja robię cały czas bransoletki. Także praca do przodu.
Fajnie się jedzie przez tą Polskę.
No.
Kurwa, normalnie.
Za P O tak dobrze nie było.
Super się jedzie. Nie no, droga jest fajna, bo jest taka kiedysiejsza, ale jedzie się po tym, wszystko wypada.
Ale jak, jakbyśmy jechali jakąś bagażówką.
No, zresztą słyszycie. Oj, oj, oj.
Ja pierniczę.
I tak jest od lat, no bo to już nie pierwszy raz tutaj jedziemy. No cóż. A, o. O, tutaj się zaczyna cywilizacja. <laughs> O. Ale zobaczcie, tutaj się jedzie takimi alejami i są posadzone drzewa. Nie wiem, jakie to są drzewa, ale wszystkie jednakowe i po prostu przepięknie to wygląda.
Nieważne, ale są... Pięknie jest. Dlatego lubimy tak jeździć, a nie autostradą.
Co prawda te drogi tutaj między drzewami zawsze są yy, wąskie, więc trzeba się przyciskać, jak jadą dwa samochody, ale te samochody zazwyczaj jadą raz na jakiś czas. Ale widoki są naprawdę ładne. Fajnie, jedzie się tak magicznie.